Coś musimy zrobić, żeby to było wyżej. Niewiele to światło daje, ale to tylko dlatego, że napierdala mi słońce przez okno. Przestawiłem trochę, przemeblowanie sobie zrobiłem. Zrobiłem sobie przemeblowanie, dzięki temu mam za sobą rower. To jest monitor do roweru, że jak siedzę, to sobie mogę na nim coś zapodać. Zaczyna to wszystko mieć jakiś, jakieś ręce i nogi. Wygrzebałem ze swojej walizki stary uchwyt na medale, bo jak się nie ma medali, trof-, takich trofeów za wygrane, to ma się tylko medale, więc pasowałoby je powiesić gdzieś tam na ścianie z tyłu. To będzie ładnie wyglądało na zdjęciach, prawda? To trzeba się, będziemy się chwalić. A co, mam tych medali trochę. Ale też trzeba przekonać babę, że można było coś na, na ścianę przykręcić. A tymczasem jest szesnastego sierpnia. Czas sobie leci nieubłaganie. No w grudniu Ironman. Byłem w piątym tygodniu treningów bazy rowerowej. W te treningi idą coraz, idą bardzo fajnie, jest coraz lepiej. Powoli zwiększam sobie obciążenie, tak żeby nie przegiąć, żeby niczego nie zepsuć i żeby przede wszystkim się nie uszkodzić, bo, bo, bo tylko tego mi brakuje, żeby teraz po prostu spieprzyć tak, żebym nie mógł trenować. No i kończyłem tą bazę, akurat miałem taki tydzień, że w piątek, w sobotę, niedzielę troszeczkę źle, źle czułem, byłem lekko przeziębiony, więc stwierdziłem, dobra, odpuśćmy sobie treningi przez ten weekend, zaczynam od poniedziałku, miałem kilka dni przerwy. Szósty tydzień w tej, w Trainer Road, w programie bazowym, to jest taki tydzień regeneracyjny. Pomyślałem sobie, miałem tydzień regeneracyjny, zaraz, ile tygodni jest do Ironmana w zachodniej Australii w grudniu, patrzę, szesnaście tygodni. O, to super, dwa bloki, osiem po osiem. I bym spieprzył dobrze, dobrze bym spieprzył, ale zanim do tego dojdziemy, to tak chwilę by trzeba było wytłumaczyć, jak organizujemy sobie makro treningi w takim, takiej, w takiej skali makro, czyli w, w skali wielomiesięcznej. Jeżeli mamy dostęp do trenera, to zrobi to, dla, zrobi to za was, jeżeli nie, nie trenujecie z trenerem albo po prostu robicie jeden plan. Każdy plan, nawet jeżeli wykupujecie szesnastotygodniowy plan treningowy, ten plan powinien by mieć jakąś tam periodyza-, makroperiodyzację. Na czym ona polega? Na tym, że im dalej od zawodów, tym mniej dbamy o prędkość, a bardziej dbamy o wytrzymałość i siłę. Po prostu musimy zba-, zbudować podwaliny całego sezonu albo tego głównego startu. Niestety, jeżeli ostatnio nie biegaliśmy, albo biegamy trochę, albo skończyliśmy jakieś zawody i nagle zaczniemy trenować, chcemy zrobić Iron, chcemy zrobić powiedzmy pół Ironmana w dobrym czasie, więc pasuje, żebyśmy pojechali na rowerze jakieś dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt watów. Jeżeli zaczniemy trenować od dwustu osiemdziesięciu do dwustu dziewięćdziesięciu watów przez te dwie godziny jazdy na rowerze, to zanim dojdziemy do, do a, a nie, nie jesteśmy w tym momencie, bo jeżeli już jesteśmy w tym momencie, no to przez, przez najbliższe osiem tygodni co będziemy robić? O, prawda? Czy tam o szesnaście tygodni. Chcemy za szesnaście tygodni dojechać w takiej, a nie innej formie. Jeżeli nasze F T P na przykład w tym momencie jest trzysta, no to nie chcemy, żeby za, za, za szesnaście tygodni było trzysta, no ma, ma być trzysta trzydzieści. Dlatego jak zaczniemy trenować prędkość już w tym momencie, gdzie do zawodów jest bardzo daleko, no to wszystko się nam posypie, zanim dojdziemy do zawodów, będziemy przetrenowani. Dlatego te treningi się różnią. Treningi w okresie bazowym się różnią, są bardziej siłowe, dba, możemy skupić się na technice, możemy skupić się na kadencji, na przykład na wolnej kadencji, na szybkiej kadencji, budujemy sobie bazę F T P, tak żeby móc, żeby ten próg mieć bardzo wysoko. Później dociągniemy sobie do tego progu, jak długo w danym, na danym zakresie możemy jeździć, ale to na to przyjdzie czas. Inaczej wyglądają treningi, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, inaczej wyglądają treningi do pół Ironmana i do Ironmana. Jeżeli chodzi o pół Ironmana, on jest dużo bardziej bliski, niestety, ale dystansowi olimpijskie, olimpijskiemu. Praktycznie można zrobić połówkę ćwicząc do olimpijki, natomiast ciężko jest zrobić Ironmana ćwicząc do połówki albo do olimpijki, z tego względu, że przekraczamy tą barierę pięciu siedmiu godzin i zupełnie inne systemy energetyczne wchodzą w grę, zupełnie inny poziom zmęczenia, zupełnie inne treningi. Nie potrzebujemy tej um, wysokiej mocy, potrzebujemy tylko utrzymać tą średnią no, moc przez długi czas, jeżeli chodzi na przykład o rower. Dobra, wracając do mojej sytuacji, bo bym spieprzył. Kosztowało mnie tylko, tylko kilka dni, więc to nie jest jakiś wielki problem, ale gdybym się nie ogarnął, co ja w ogóle robię, to bym spieprzył. Popatrzyłem sobie, patrzę, że do Ironmana jest dokładnie szesnaście tygodni, więc zaplanowałem, aha, okej, robimy zatem osiem tygodni buildu pod Ironman, potem zrobimy osiem tygodni specjalizacji już, żeby dopracować sobie prędkość, dopracować sobie zakładki, dopracować sobie w jakim, w, w jakim tempie będziemy jechać, w jakim tempie będziemy biec. No to jest plan, wiadomo, uda się, nie uda się, wyjdzie, nie wyjdzie, to jest zupe-, są zupełnie inne rzeczy, ale jakiś plan trzeba mieć. Robimy wtedy symulację, żeby zobaczyć, jak nam, jak te prędkości działają. Na przykład robimy treningi w stylu stu pięćdziesięciu kilometrów na rowerze i później dwadzieścia pięć kilometrów biegu. No to jest ciężki trening, to jest sześć godzin treningu, ale dzięki temu będziemy wiedzieć, gdzie stoimy, jeśli chodzi o Ironmana. Ale potem sobie przypomniałem, że przecież Ironman to nie jest w ogóle mój cel. Ironman to nie, to, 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 to nie, nie w tym roku. Tak, robię tego Ironmana z tego względu, że nie dało się go zrobić w czerwcu, musiałem przenieść na grudzień.
Ale to w ogóle nie, nie, nie tędy droga i no i bym spieprzył, bo okazuje się, że przecież od grudnia, od pierwszego grudnia do zawodów połówce, gdzie będę się chciał kwalifikować na e, Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dwudziestym roku, jest osiemnaście tygodni. A osiemnaście tygodni to nie jest wiele do przygotowania się. Na osiemnaście, jeżeli będziemy mieli, mieli tylko osiemnaście tygodni, to w ogóle nie będziemy w stanie wyko-, zrobić jakiejkolwiek bazy. Będziemy musieli przejść z zawodów od razu do buildu i do specjalizacji pod połówkę. Czyli byłby to strasznie ciężki sezon i sezon, który jest w ogóle przewrócony do góry nogami, bo mielibyśmy bazę um, tylko z um, sweet spot z roweru, którą teraz wykonywałem, plus tam bieganie i rower, i bieganie i pływanie, które sam sobie wymyśliłem. Na to nałożymy build z Ironmana, czyli zupełnie nie treningi niż przez ostatnie sześć tygodni, czy tam dziesięć tygodni, i następnie nałożymy specjalizację pod Ironmana, później będziemy mieli delikatną, króciutką przerwę i nagle trzeba będzie robić build i specjalizację pod połówkę i, i dojedziemy na tą połówkę, no nie w takiej formie, w jakiej byśmy chcieli. Dlatego po trzech dniach, dwa, dwa, dwa czy trzy treningi, zrobiłem sobie test F T P, te F T P sobie tam urosło o dwadzieścia pięć watów chyba przez ostatnie pięć tygodni, jeśli chodzi o ostatni test, a dzisiejszy test, e, ostatni test to był dwieście sześćdziesiąt watów, no strasznie słabo, ale to bez żadnych treningów, tak zaraz po wakacjach. Um, ustawiłem sobie F T P na dwieście siedemdziesiąt pięć, bo stwierdziłem, że do dwieście sześćdziesiąt taki wyszedł test, ale to, to, to nie jest to, no możemy trochę pocierpieć wyżej. Ustawiłem dwieście siedemdziesiąt pięć, w tym momencie wyszło dwieście osiemdziesiąt cztery. Już nie będę przeginał, już nie, nie będę ustawiał jakieś trzysta albo coś w tym rodzaju, nie. Zostawiłem dwieście osiemdziesiąt cztery, z ośmiu tygodni będzie trzysta. Idzie tak jak trzeba. A, objętość biegowa sobie rośnie powoli, też jest, też jest w porządku, objętość pływacka jeszcze nie, ale siłownia też rośnie. Jest, jest, jest git. I, i wymyśliłem inaczej, wymyśliłem zupełnie inaczej i, i zaraz wam pokażę, nie pokażę, ale powiem wam, co wymyśliłem. Do zawodów na Filipinach w końcu marca. To są te zawody, gdzie myślę, że będę się kwalifikował, ale nie jestem jeszcze pewien, z tego względu, że cały czas czekamy, czyli wiele rzeczy nakłada. Czekamy na to, kiedy będzie Super League na początku roku, z tego względu, żeby po zaraz po Super League zrobić obóz treningowy w Tajlandii i na podstawie tego, kiedy będzie ten obóz treningowy w Tajlandii, wymyślimy sobie, kiedy będą zawody. No niestety to nie jest tak, że wszystko sobie mogę zaplanować teraz i I jak na to, nałoży, to nałożyłem na, na ten fakt, że w grudniu będzie Ironman i potem będę miał tylko szesnaście tygodni, albo nawet mniej niż szesnaście tygodni na to, żeby przygotować się do połówki, to wypieprzyliśmy to zupełnie po tych kilku dniach, tak nie będzie. Co zrobię? Zrobię sobie teraz e, bazę mm, Pod... Pies się obudził. Zrobię sobie bazę pod siedemdziesiąt kropka trzy. Bazę pod pół Ironmana, czyli przejdziemy z bazy typowo rowerowej, tak żeby po prostu zbudować objętość treningową po czasie, po, po, po jakiejś przerwie beztreningowej. Teraz zrobimy bazę um, pod pół Ironmana, czyli to będą treningi w wysokich zakresach F T P, treningi w wysokich zakresach um, biegowych, jeśli chodzi o siłę, czyli podbiegi, sprinty, ale nie praca na, na, nad prędkością, nad utrzymaniem prędkości na półmaratonie, ale po prostu wypracowanie podstaw do tego, żeby tą prędkość można było sobie opracować później, plus podstawowe treningi pływackie, czyli trzydzieści do pięćdziesięciu razy pięćdziesiąt metrów. trzydzieści, trzydzieści razy pięćdziesiąt metrów to jest półtora kilometra, do tego jeszcze rozgrzewka, schłodzenie, mam dwa kilometry treningu. Zawody pół Ironmana to są dwa kilometry, to w zupełności wystarczy. A później, później dojdą do tego dłuższe interwały typu dwieście um, czy tam czterysta metrów. Później będziemy robić e, rzeczy w stylu dwieście metrów e, w tempem startowym, e, między tym interwał pięćdziesiąt do stu metrów sprintu, dwieście metrów kolejne, pięćdziesiąt sto metrów sprintu, utrzymanie tych dwustu metrów. Zupełnie, bo ro-, rozpędzam się, mogę tak długo. Naprawdę mogę o treningach długo. A osiem tygodni bazy, osiem tygodni bazy doprowadzi nas do mm, mniej więcej trzydziestego września, z tego co patrzę. Następnie będziemy mogli zrobić drugą bazę. Jeszcze raz bazę siedemdziesiąt kropka trzy i ta baza siedemdziesiąt kropka trzy ją sobie zrobimy mm, krótszą albo dłuższą, w zależności od tego, wtedy już może będę wiedział, kiedy wyjdą zawody. Jeżeli byśmy ją zrobili ośmiotygodniową, to końcówka tej bazy to będą zawody w Ironman w zachodniej Australii, czyli a zawody Ironman w zachodniej Australii będą zrobione tak naprawdę z dwóch baz, po dwóch bazach siedemdziesiąt kropka trzy. To nie, nie jest idealne rozwiązanie, ale gdyby nie to, że na te zawody jestem zapisany, to bym w ogóle tam nie jechał. Bo, albo pojechałbym tam, ale bym zrobił połówkę. No, nie da się, zrobimy pełne. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. W międzyczasie zrobię dwa maratony i troszeczkę dopasuję bazę tak, żeby po prostu mieć kilka tych treningów długich, ale tak dosłownie kilka, czyli na przykład, na przykład ze trzy cztery jazdy tam po sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu kilometrów, e, może jedną jazdę taką naprawdę długą, dwusetkę, koło października powiedzmy. Um, I to naprawdę wszystko. Nie będzie żadnych e, kosmosów. Nad pływaniem nie będę się skupiał, żeby pływać cztery kilometry, to jest w ogóle niepotrzebne. Ja, po-, ja potrzebuję pływać szybciej, a nie dłużej. A co z tego wyjdzie, zobaczymy. Ale to nam daje e, fajną opcję z tego względu, że jeżeli byśmy mieli osiem tygodni bazy i osiem tygodni bazy, Ironman wyskoczy pod koniec tej, tej bazy, później będzie tydzień regeneracyjny i potem będziemy mogli wskoczyć na build do połówki ośmiotygodniowej, potem specjalizację do połówki ośmiotygodniowej i dokładnie nam się to zgrywa w czasie z zawodami na Filipinach. Jeżeli to będzie końcówka marca. Jeżeli robilibyśmy zawody trzy tygodnie wcześniej w Tajlandii, to po prostu będę musiał skrócić build o trzy tygodnie i to się wszystko ładnie, dobrze poskłada. Taki jest plan. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy. No, to tyle. Co chciałem, co chciałem przez to wszystko przekazać, to, że żeby nie, żeby być skupionym na tym, co robimy i żeby nie tracić, um, nie tracić wizji na to, co chcemy zrobić tak naprawdę, bo moim celem jest zakwalifikowanie się na połówkę w dwa tysiące dwudziestym roku, a nie ukończenie Ironmana w zachodniej Australii za szesnaście tygodni. Tyle ode mnie. Takie, takie bardzo króciutkie okno na to, jak te treningi wyglądają i co mi w głowie chodzi. Jeżeli byście na temat mieli jakiekolwiek pytania, jak sobie zaplanować mm, makrosezon, jak sobie rozplanować co, kiedy, gdzie robić, jak spe-, jak um, speriodyzować treningi albo jak um, uznaczyć sobie priorytety, to, to pod spodem jest pole, gdzie można wpisać komentarz. Bo podobało się, łapka w górę. Do zobaczenia, hej!